Droga do Bożego Królestwa to droga za Jezusem, to pójście za Nim. Ci dwaj powołani, o których wspomina dzisiejsza Ewangelia, mieli ogromne chęci pójść za Jezusem, by mieć udział w Jego Królestwie. Jednak w tych wielkich chęciach coś im przeszkadzało. Nie przeszkadzały im jakieś złe intencje, wręcz przeciwnie. Przeszkadzały im jak najbardziej dobre, szlachetne intencje. Temu pierwszemu przeszkodą stał się jego ziemski dom. Dom w Biblii oznacza miejsce zamieszkania, ale także rodzinę. Jezus powiedział do niego: lisy mają nory i ptaki gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca na ziemi, gdzie by mógł głowę wesprzeć. Według tych słów ten powołany musiałby opuścić swój dom. Ale on nie chciał opuścić swego domu. W ten sposób jego dom stał się dla niego przeszkodą do pójścia za Jezusem, przeszkodą w drodze do Bożego Królestwa. A przecież dom, przebywanie w domu, rodzina, troska o dom, o rodzinę, to jak najbardziej szlachetna intencja. I Jezusowi nie, nie, nie o to chodzi, aby przestać przebywać w domu, w rodzinie, by zaprzestać o nią troski. Ale według Jezusa opuścić swój dom to pójść za Nim. Pójść drogą do Bożego Królestwa oznacza tak troszczyć się o swój dom, o swoją rodzinę, by ta troska nie stawała się przeszkodą do Królestwa Bożego.